Hello moi drodzy, cześć, witam serdecznie, Ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Jesteśmy w Jagged Alliance dwójeczce i tak jak mówiłem, będziemy przyspieszać i w materiale będziemy pokazywać bardzo dużo rzeczy, które wcześniej nie pokazywałem. Teraz, moi drodzy, jeszcze raz dla Was mała strzelanina o pierwszą kopalnię, kopalnię Mufufu, Mufu, tak, ta pierwsza kopalnia, którą macie od razu na wejściu do zdobycia. Warto tam zwrócić uwagę na kilka szczegółów, o które mówię w materiale, czyli na przykład o tym, żeby zaraz po tym, po kopalni zdobyć jak najwyższe poparcie w okolicznym miasteczku, dzięki temu wydobycie wskoczy jak najszybciej, ale też przecież warto zdobywać kolejnych najemników i tak jak widzicie tutaj Larry już jest u nas w teamie, ale także jest i Flay. Jak ich zdobyłem? Zapraszam na ten materiał, na pewno się dowiecie, no bo rzeczywiście nie jest to trudne, a wymaga tak naprawdę troszeczkę koordynacji tego, jak zdobyć dwóch darmowych najemników. Tak też dzisiaj strzelanina o kopalnię, ale potem jak zdobyłem dwóch najemników darmowych. Zapraszam, Ubersreik od gracza dla graczy. Okej, moi drodzy, tak jak widzicie, perfekcyjna pułapka na trzech delikwentów w kopalni założona. Pozostałych trzech i hieny zostały już wyeliminowane, więc jak sobie na spokojnie wchodzicie, to uda się to zrobić. Ja tutaj zrobię to w wejściu bombowym, reszta jest obstawiona, więc Barry powinien sobie... No, za mało tych obrażeń było, no ale nie jest źle. Oni niech się teraz poruszą, dostaną trochę strzałów, więc jest szansa, że... O, Kalina nie trafiła. Ale Igor ładnie ich tam rąbie. Jest, jeden padł, drugi też na wykończeniu. Tak jest, z dwóch stron. I podszedłeś, gościu, pod mouse, która jest, szczerze mówiąc, albo ci wywali, że tak powiem, całą serię z tej odległości. No nie. Mi się wydaje, że można będzie sobie mouse'ową... A, mouse nie ma noża, tak w tym momencie nie dałem jej, więc ona nie ma tu darmowego ruchu. Wstań! Tak, jak wstaniesz, moja droga... A, nie możesz strzelać korpus, więc przeskoczmy sobie tu. Można było bliżej, byłoby łatwiej, ale sądzę, że powinna sobie poradzić. Tak jest. O, no zostało mu trochę hapsa. No Barry jeszcze ma strzał.
Enemy has good visibility.
Może kolega Barry Undger trafi. Tak jest, pięknie zdobyta kopalnia na spokojnie, bez żadnej rany. Tak jak mówię, jak rozegracie to ładnie taktycznie, wchodzicie od strony wybrzeża, uda się wam to zrobić bezproblemowo.
Ready to do stuff.
Najpierw eliminujecie sobie hienę i trzech delikwentów tutaj, obstawiając, ja ich obstawiłem z dwóch stron, z tej strony i z tej od tego Schimmelmana, Schliemana, czy tam, prawda, tego odkrywcy.
A potem przeszedłem sobie spokojnie na tą stronę, a pozachodziłem ich, że tak powiem, po cichutku, na spokojnie. Tak jak widzicie, nawet mało wyborni strzelcy jak MD i Mouse potrafią sobie poradzić, więc jest to całkiem łatwe do zrobienia.
Michael here. MD present. Ready to do stuff.
No i co najważniejsze, jesteśmy już na etapie zdobycia pierwszej kopalni. Wyszkolimy tu sobie chociaż jeden oddział, żeby oni mieli jakąkolwiek obronę, a nasz drugi oddział będzie atakował kolejne strefy. Ja staram się Wam to robić teraz w tempie ekspresowym, żeby dojść mniej więcej do tego poziomu zaangażowania na mapie, co miałem, zaangażowania, poziomu, że tak powiem, odkrycia rzeczy i kampanii. Dlatego, że poprzednie wersje były no, bardzo długo się, że tak powiem, wlokłem. Część rzeczy naprawdę trzeba zrobić szybko, tak jak na przykład zdobycie dwóch, trzech kopalni, po to, aby mieć jak najszybszy dochód. Potem można gdzieś pomiędzy przerwami, jak się ma te oddziały najemników, właśnie bawić no właśnie w to, co Wam już mówiłem, czyli w szkolenie najemników. Jest tutaj oczywiście grobowiec, który warto spenetrować, jeżeli się uda. Test siły nieudany, może niech to zrobi Igor, bo chyba on ma najwięcej siły. Fantastycznie. No i tak, tu będziemy mieli te figurki, które potem jeżeli chcecie zdobyć większą populację w porcie kakao, to warto jest sobie większą popularność, czy tam, prawda, test inteligencji nieudany, najinteligentniejszy będzie Barry.
Follow me, or I'll follow you. That's fine.
Test inteligencji udany, kolejna figurka. Jeszcze jedna gdzieś jest, ale to zaraz sobie znajdziemy. Te figurki oczywiście są.
I have spotted a thing that wants an investigate.
Tam mamy jakieś części Barry znalazł. Tak też warto tą kopalnię przejrzeć dokładnie, porozmawiać sobie z górnikami, porozmawiać z tym szczęściarzem Wyniardem, on jeszcze nas chyba naprowadzi, obok drzewa jakiegoś chyba jest jedna nagroda. No i przede wszystkim iść dalej, tutaj nie czekacie, robicie jeden oddział, reperujecie sobie rzeczy szybciutko, nie spędzacie tutaj więcej niż tak naprawdę doby. No chyba że szkolenie zajmuje tyle, no to warto trochę poświęcić na tym. Dlatego, że drugi oddział, który ewentualnie można zrobić tak, że drugim oddziałem, który tutaj wchodzicie, tak jak ja mam drugi oddział zaraz, no ale kopalnia już Wam wydobywa. Kopalnia nie ma poparcia za bardzo wśród okolicznego miasta, więc będzie Wam mało wydobywać i tak to działa. Dobra, nie przedłużam, moi drodzy. Sądzę, że w tym odcinku jeszcze zobaczycie Fleatown, kolejne etapy i także zobaczycie najprawdopodobniej coś na pustyni. Okej, moi drodzy, pora, no właśnie, jak zdobyć Flaya, to jest najważniejsze. Jedna z rzeczy, która jest najbardziej interesująca i przede wszystkim ważna na początku rozgrywki, dlatego że to darmowy najemnik, a nie będzie Was to kosztowało że tak powiem, dużej ilości i ruchu, i czasu, i zaangażowania dostaniecie naprawdę fajnego najemnika. Flay znajduje się w jednej z lokacji, pokażę Wam ją zaraz. Trzeba, no właśnie, znaleźć te wszystkie ciała martwych kłusowników.
I'm so excited. Heading out.
Powiem Wam, jak aktywować tę misję.
Looking for more.
No i właśnie jest też i nasz Flay, z którym sobie rozmawiacie.
What a surprise. Someone has managed to track me after all. I didn't know there were any capable hunters around here. Who are you?
Tak, my jesteśmy, panie kolego, najemnikami.
Mercenaries, huh?
And why would poachers want to hire mercenaries?
Nie, nie pracujemy.
You are, aren't you? No wonder they'd hire
Tak, dokładnie. Zabiłeś tych kłusowników.
them. But of course. Do you like the trophy on?
I got to admit, I admire your style.
Blot jest niezły. No to dobra. Dlaczego to robisz?
I've killed every sort of animal I could think of.
To jest też bardzo istotne.
When I heard the hunting along, the only thing dangerous about their hunting, I told them they could hunt better if they just killed off those Legion patrols.
Tak. Musisz to przerwać. To niech będzie odpowiedzią naszą.
I suppose I should. I am bored. I killed plenty of poachers, and instead of fighting back, all they did was hire you.
Tak, Flay nie chce z nami walczyć, bo uznał, że <clears throat> jesteśmy zbyt dobrzy, bo go wytropiliśmy.
They'll never. Anyway, what else would I do?
A może chcesz dla nas zapolować? I to jest najważniejsze.
Instead of hunting poachers, you want me to join you and hunt what?
I certainly won't stop you.
Let us agree to leave it an open question.
Oh, yeah. We'll make a great team.
Świetnie. Blot się już dogaduje. Pracujesz z nami.
Let the hunt begin.
Tak jest, moi drodzy. I mamy, i macie w ten sposób Flaya.
What? Really?
A teraz zobaczmy sobie tego gościa, bo przecież to jest najważniejsze, jaki on jest i co najważniejsze, co posiada. Został przez nas zrekrutowany. Cechy całkiem fajne. Materiały wybuchowe oczywiście nie zna się na nich całkowicie. Zwinność, no tutaj można by było nad tym trochę popracować, ale spora inteligencja, zobaczcie, to jest też ważne, dlatego będzie się dosyć szybko uczył. Nad zwinnością można popracować, przecież to zwinność można pozdobywać, można zawsze dać mu coś do przeczytania, można dać mu trenera, więc zwinność do 70 paru można mu spokojnie rozwinąć. Wysoka zręczność, więc na pewno z niego jest dosyć dobry strzelec, kilka punktów można z niego uzyskać. Talent, moi drodzy, premia do obrażeń za każdego wroga w zasięgu wzroku, efekt krwawienia, tak jest, czyli ataki w krocze i ataki wymierzone w zwierzęta powodują efekt krwawienie, więc Flay, jeżeli dobrze przyceluje, a jeżeli walniemy mu jeszcze bonusa do celowania, że nie traci z inteligencji, prawda, to będzie zadawał obrażenia, które powodują krwawienie, co jest całkiem fajne i istotne, bo to jest 5 punktów na rundę i czasami te 5 punktów po chwili nam sprocentuje. Walka kontaktowa, czyli coś tam posiada, prawda, do walki wręcz w bliskim zasięgu. No i inspiracja, jeżeli w pobliżu nie ma towarzyszy, więc lepiej, jeżeli ten nasz strzelec flejowy działa sobie troszkę na uboczu, strzela, może snajpi i co najważniejsze, a masz czego snajpić, bo 84 strzelectwa to jak na bohatera darmowego bardzo, ale to bardzo fajne. Zobaczmy jeszcze, co Flay posiada w ekwipunku. Jak widzicie, ja już trochę mam rzeczy nazdobywane. Flay posiada, no właśnie, trofea, które zbiera sobie po ofiarach. 4 z 1000, więc troszkę tego jest. Nóż, ostrzałka do noży. Zawsze jest opcja, moi drodzy, na ostrzenia noży u Flaya. I oczywiście broń, to w przypadku jego Winchester 1894. Bardzo fajna strzelba, 46 obrażeń, strzela amunicją 44, czyli amunicją, którą macie naprawdę dużo, czyli jest dosyć oszczędna, zasięg 24, można ją jeszcze troszkę ulepszyć, co polecam zrobić. No i dodatkowo trzeba powiedzieć, że Flay rzeczywiście będzie wpasowywał się idealnie do oddziału. Teraz jeszcze raz pokażę Wam na dowództwie, na mapie satelitarnej, jak zdobyć Flaya i jak ja to zrobiłem. Oddział właśnie Wolf, Blood i Uber wylądowali tutaj, poza oddziałami Legionu i przeszli się od razu do obozu kłusowników. Tam aktywujecie misję i rzeczywiście można zdobyć Flaya tutaj poprzez to aktywowanie misji. Oczywiście w obozie kłusowników czeka na Was niemiła niespodzianka, bo trzeba walczyć z Legionem, więc to też trzeba brać pod uwagę. No i Flay, moi drodzy, tutaj nie widać, oferuje nagrodę za załatwienie. Ciekawe, co się stanie, jak powrócimy tam z Flayem. Jeszcze tego nie sprawdzałem. Flay pokazał mi się misja tutaj na B4 i pokazała mi się misja na C6, że może się znajdować. No i w ostatniej lokacji na E6 znajdował się właśnie Flay, czyli oznaczone tym właśnie kryształkiem, diamentem, prawda, misja, że sprawdź tę lokację, tam może znajdować się Flay. Znajdował się w ostatniej lokacji i mamy w ten sposób darmowego, bardzo przyjemnego najemnika, który no, może wzmocnić porządnie oddział, jeżeli nie posiadacie przede wszystkim jakiejś dużej ilości strzelców, większość specjalistów, to na pewno Flay Wam się przyda. Fajnie go rozwijać pod takiego strzelca wszechstronnego, niekoniecznie snajpera, takiego wszechstronnego mam na myśli takiego, żeby potrafił też strzelać z karabinów szturmowych, bo jednak tych punktów trochę posiada i przede wszystkim no, 9 punktów akcji, no szału nie ma, więc on jest taki jednostrzałowy, więc lepiej, żeby on wykonywał te swoje akcje skutecznie. Okej.
To tyle o Flayu, ale w dzisiejszym odcinku jeszcze na pewno zobaczycie jedną rzecz, która Was interesuje, czyli, moi drodzy, Barry. Jak zdobyć Barry'ego? To jest bardzo proste, mówię o tym już teraz. To siły garnizonowe Legionu, tutaj w tym forcie znajduje się Barry. I jego trzeba odbić, ale jak to zrobić? Już zaraz Wam powiem. Zapraszam, abyście byli ze mną przy tym materiale, bo dwóch darmowych najemników w jednym materiale mało kto Wam publikował i przede wszystkim pokazywał Wam, jak, moi drodzy, ich zdobyć. Okej, moi drodzy, jesteśmy już przy Larrym, to jeden z ciekawszych pod względem charakterku i kwestii bohaterów, których możecie zdobyć za darmo. Jest to lokacja oczywiście z tym fortem, który pokazywałem Wam. Jeszcze raz pokażę, gdzie jest Larry i gdzie możecie go zdobyć za darmo, ale no niekoniecznie tak za darmo, bo wcześniej trzeba, moi drodzy, zrobić dwie rzeczy. Przede wszystkim w oddziale musicie mieć dosyć dobrze wyszkolonego medyka, dlatego że Larry powinien od Was dostać po rozmowie lekarstwo. Inteligencja 94 to po pierwsze, no i drugie medycyna też dosyć wysoka. Polecane oczywiście MD w pierwszej kolejności, a w drugiej kolejności Fox. Jeżeli nie posiadacie, to jeżeli jesteście na innym etapie gry, może być też, prawda, Kaufman, prawda, który też jest dostępny jako dosyć dobry medyk, więc oni na pewno Wam tutaj pomogą. Druga rzecz, którą musicie posiadać w ekwipunku, kiedy chcecie przyjąć Larry'ego, to Metaviron, czyli to jest ten cudowny lek produkowany z drzew, który możecie dostać w różnych miejscach, ale nie jest tak łatwo. Najprostsza rzecz to oczywiście spróbować posiadać kilka diamentów, mi się tak udało, i zrobić to na pchlim targu, prawda, na tych lootboxach uznanego tam, prawda, handlarza. Więc mi się udało to zrobić w 5 diamentach. Jeżeli tego nie zdobędziecie tam, jeżeli nie posiadacie diamentów, jeżeli je zdeponowaliście i dopiero teraz się gapnęliście, że Barry'ego można uzyskać, to z tego co ja pamiętam, w szpitalu na pewno znajduje się Metaviron stuprocentowo, więc tam, jeżeli udacie się, zdobędziecie go. Prawda jest taka, że ja skorzystałem z opcji lootboxów i dzięki temu Larry'ego będę miał bardzo szybko, bo to jest dosłownie niecałe 2 dni różnicy po tym, jak przyjmuję sobie Flaya. MD przerzuciłem z drugiego oddziału, no i przeprowadźmy pogawędkę z Larrym, żebyście wiedzieli, co nas tutaj czeka.
Man, you're like a,
Jest troszkę szalony.
like, I don't know, man.
Tak, ma swoje fajne teksty odnośnie zombiaków i tak dalej, ale one rzeczywiście fajnie się wpasowują. Jeżeli pamiętacie albo nie pamiętacie, to Tutaj mamy dwa oddziały najemników, mamy Merc i AIM.
Okay, man. You can't pig either, and you can't talk.
No i właśnie my jesteśmy z AIM, a Larry jest z Merców, moi drodzy.
Well, I guess you can bitch about something like...
Tak, w obozie nie ma już palantów, dokładnie.
Really? Oh. Yeah. It's what I'm good at, you know? Well...
A, nieudany test, no dobra. Kim jesteś?
Whoa, man.
Dobra, nie pamiętasz swojego imienia.
I know my name. Those jerks in the camp call me...
Dziwaku, masz amnezję.
What kind of drugs have you taken?
Amnesia? Man, I don't have amnesia. I just can't remember anything after I snorted.
Tak, to oczywiście fabuła się
Oh, it was some cheap... Gave me a shot of something.
tak, troszkę zakręca, że tak powiem.
Oh, wish there was some magic pill to clear my head.
Larry uczestniczył w tym karnawale, dostali tabletki. Tak, weźmy te wielki.
Is that it? The actual shit?
Oh, wow. Look at all the track marks. How are you not dead?
Yeah.
Był z ekipą Biffa w Pentakurel, zaatakowali kopalnię, Czerwony Diament.
Guess? I remember. I feel so alive, man!
No.
That shit's the
Tak, co wydarzyło się?
We had a deal with those communist guys, the Maquis. They said they'd help us take the Diamond Red Mine from the Legion.
No.
It was fortified as hell, and the Legion hit us from behind. Biff yelled retreat, but my head was all blurry. No, wait, not unicorns. I think it was elephants. Anyway, I was already drugged to the brim when they decided to use some truth serum shit on me.
A, czyli oni jeszcze tutaj nam Barry'ego doćpali, więc jeżeli byście nie wiedzieli. I chodźmy. Zwerbuj najemnika, moi drodzy.
Let's go, man!
I tak jest.
I got a score.
Dane wywiadowcze dla Centrum Pentaquel, czyli wiecie, po prostu dostajecie, najemnicy Merc zaatakowali. No i jednym słowem mamy kolejnego najemnika. I tak jak wcześniej pokażę wam Larry'ego, jak go mniej więcej rozwijać, jak, moi drodzy, tego oto najemnika, co on ma takiego fajnego. No, cechy ma bardzo, ale to bardzo chaotyczne. Inteligencja rzeczywiście chyba została osłabiona przez te narkotyki. Zdrowie, zwinność, zręczność i siła po prostu leżą i kwiczą. Więc ten gość będzie po prostu się za wami wlokł, ale ma jedną fajną rzecz. Ma materiały wybuchowe na 92. Więc jeżeli posiadacie oddział, który nie ma sapera, nie ma kogokolwiek, kto będzie wam to rozbrajał, a gdzieś z drugiej strony jest Barry Unger i potrzebujecie właśnie najemnika za darmo, który będzie potrafił to robić, no to moi drodzy, zrobi to Larry.
Co prawda musicie pamiętać, że on za dobrze nie strzela, bo tylko 62, więc jego lepiej dać na te granaty, bądź broń wybuchową, bo jeszcze sobie jakoś tako poradzi, tą siłę można troszeczkę podpakować, 67 to jest całkiem fajnie. Zwinność, zręczność, bardzo mało punktów akcji, chyba że nad tym popracujecie. Ma sprintera, czyli zwiększony zasięg darmowego ruchu przy lekkim pancerzu, ma też wolniejsze wykrywanie, czyli co nieco nam się tu podskrada. No i co jeszcze, medycyna ma wysoko, więc to też możecie mu apteczkę dawać, będzie nie dość, że wysadzał, to jeszcze będzie leczył. Materiał, ataki wybuchowe z bliska zadają więcej obrażeń. Inspiracja, jeżeli na początku tury walczy samotnie. On przeważnie nie walczy samotnie, chyba że rzuca na początku granat i ucieka do swoich, no bo mniej więcej czasami to tak wygląda. No i optymista taki delikatny. Larry nie jest złym najemnikiem, ale przede wszystkim jest za darmo. To się najbardziej liczy i jeżeli potrzebujecie najemnika, no to stanowczo za darmo, który czasami będzie nosił przedmioty, czasami będzie wam pomagał w pułapkach, no i trzeba na niego uważać rzeczywiście, bo on zbiera, za przeproszeniem, tak samo jak dawał sobie, mówiąc kolokwialnie, w żyłę. No to Larry wam się przyda. Ogólnie polecam tych dwóch najemników, dlatego że posiadacie dzięki temu oddział złożony, tak jak widzicie już ja, tutaj szóstka, tam czwórka, więc mamy 10 najemników, z czego 3 za darmo. Więc w tym momencie możecie działać no prawie na 3 fronty, na pewno na jeden główny. Jeden nasz główny, zaraz pokażę, gdzie będzie. Oczywiście tu sobie porozbrajamy wszystko, bo tu Larry pozakładał pułapeczki, chociaż ja tych pułapek niekoniecznie bym rozbrajał na waszym miejscu, bo czasami jak pójdzie atak na ten fort, to tutaj można co nieco, moi drodzy, porobić. Blot dostał awans, to mnie bardzo cieszy. No i jeszcze zerknijcie sobie, moi drodzy, na widok satelitarny. Fleatown już na 50% popularności. Zaraz powiem o co, znaczy lojalności, że tak powiem, zaufania do moich oddziałów. To jest bardzo ważne, zaraz powiem, o co chodzi. Tutaj warto wyszkolić oddział, moi drodzy, milicji, dlatego że bardzo dużo ataków idzie, między innymi z Pentakurel, tutaj z tych fortów okolicznych. Dodatkowo, tak jak mówię, Larry jest tutaj, więc jego trzeba zdobyć. Tutaj znajduje się <clears throat> Chlitar w Fleatown, więc jeżeli potrzebujecie spróbować Metaviron, to tutaj. Ja jeden Metaviron znalazłem albo w tej lokacji jeszcze, albo tutaj w podziemiach. Wiem, że nie było łatwo. Wiem, że też tutaj znajduje się jaskinia z krokodylami i jest szansa, że tam to może być. Tutaj w bunkrze rzeczywiście może być trudno.
No i tu się znajduje szpital. Oczywiście jest też szansa trafienia tego tutaj w porcie Kakao, ale to jest oczywiście losowy drop. W szpitalu macie to stuprocentowo, we Fleatown no możecie to trafić, nie musicie tego trafiać. Możecie pobawić się, możecie kupić sobie diamenty u Ujczulka, a potem polecieć do Fleatown z tymi diamentami, prawda, na pchli targ i tam spróbować trafić właśnie Metaviron. Aby obronić dobrze Fleatown i dobrze wydobywało się, mamy 3700 wydobycia, wydobycie spada, to jest najważniejsze, a mamy kopalnię od kilku dni, więc trzeba zlikwidować ten fort i zlikwidować, moi drodzy, to. To jest ta nawiedzona posiadłość z podwójnym atakiem, który Wam jeszcze pokażę. Tak też te dwie lokacje trzeba zlikwidować i wtedy Fleatown będzie wydobywało na prawie 100%. Wiadomo, milicja też swoje robi. A oczywiście po zrobieniu tego likwidujemy po kolei to i idziemy my teraz szturmem, atakiem na tą kopalnię po to, aby zdobyć tutaj i sprawdzić, czy tam przypadkiem jest Pierre, ale z tego, co ja słyszałem, to Pierre będzie znajdował się w zupełnie innej lokacji. Na razie Pentakrel sobie zostawiamy, interesują nas kopalnie, czyli ta lokacja, a potem przerzucamy oddział skrajnie, czyli na port Kakao. Okej, moi drodzy, wielkie dzięki za ten materiał, że oglądaliście. Dajcie znać, czy wy posiadacie już tych dwóch darmowych najemników. Poza tym jeszcze z takich darmowych najemników, których można uzyskać, jest Smiley, którego fabuła tutaj gania pomiędzy Fleatown a Pentakrel, ale wykonanie zadania jest naprawdę trudne i no, że tak powiem, jasne, da się to zrobić, ale nie będzie tak łatwo. Oczywiście można zdobyć znanego Wam już wcześniej Piera, który został na razie zesłany do kopalni. Z tego potem, co słyszałem, to on ląduje gdzieś w tych okolicach, w środku wyspy państwa. No i oczywiście, to już wiecie dobrze, można zdobyć Majora, czyli naszego głównego przeciwnika. A jeżeli tego nie wiecie, to Wam zaspoilerowałem, ale no trudno. Moi drodzy, znikamy. Mamy 41 tysięcy, przedłużamy kontrakty. Tak jak widzicie, przed pierwszym przedłużeniem kontraktów, to jest bardzo ważne, przed pierwszym przedłużeniem kontraktów obu, bo tutaj mamy łącznie wynajętych 7 najemników, to, moi drodzy, przed pierwszym przedłużeniem kontraktów mamy już 3 darmowych najemników. Naszego własnego i 2 zdobycznych. Wydaje mi się na datę 16 kwietnia, że to jest całkiem sensowny postęp w grze, bo teraz tylko i wyłącznie atakujemy. A dodatkowo możemy sobie pozwolić na wynajęcie jeszcze jakiegoś dobrego specjalisty.